Witam Was serdecznie. To jest nasz już dziesiąty odcinek w Płotkologii. Dzisiaj pokażemy zajęcia, trening tak naprawdę z obciążeniem, w, zarówno z piłką lekarską, jak i z gumami, z obciążeniem w napłotkach. To są ćwiczenia w, tak naprawdę wzmacniające i w, w, dające tak jakby troszeczkę kopa do, do, do biegania, do odbicia w płotek. Także tutaj w, zwracamy przede wszystkim uwagę na to, że, po prostu, że, że dodajemy jakiś element, w tym przypadku piłka lekarska, która w, po części stabilizuje też nasz i pokazuje, jak ma pracować też troszeczkę w nasz tułów w trakcie przejścia przez płotek, w trakcie pędzla. W marszu też można to zrobić w, w, ten, w truchcie, czy na przykład przy przeskokach. To jest tylko i wyłącznie też no, po to, żeby, żeby w, przy wyciągniętych rękach stabilizować w, i pokazać, że po prostu, że przejście nogą zakroczną, nogą atakującą nie wpływa na pracę tułowia. Tułów jest cały czas skierowany w przód, w stronę biegu. Kolejną, w, kolejną, kolejnym ćwiczeniem to jest obciążenie w, na przejściu w, w lajkoniku z, nad płotkiem przy użyciu, w, przy, przy trzymaniu na gumie. To jest jeszcze mocniejszy element, nasz ele-, mocniejszy akcent w, ćwiczenia, w mocniejszego wepchnięcia się w płotek i to jest główny tak naprawdę cel, żeby po prostu, żeby zwiększyć w, w wepchnięcie się w płotek. To jest cała idea. Ćwiczenie z piłkami przede wszystkim to też jest tak, że wiadomo, że, że to są różne, różne ciężary, różne możliwości zawodników, więc tak naprawdę piłkę dostosowujemy do, do możliwości zawodnika. To mogą być tylko same wyciągnięte ręk-, ręce, ale i tak może być na przykład w, w, dla słabszego zawodnika czy zawodniczki to jest piłka jednokilogramowa, a na przykład dla silniejszego zawodnika to nawet cztery pięć kilogramów.
Zwracamy uwagę, że osoba ćwicząca, która w, albo powiedzmy współćwicząca, czyli ta, która trzyma w tą gumę, musi też regulować siłę tak naprawdę trzymania, z racji tego, że, że gdybyśmy bardzo mocno utrzymali, no to zawodnik mógłby nawet nie, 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 nie mogłoby mu się nie udać przeskoczyć, tak, no bo po prostu to, to go zatrzymywało. Więc stopniowo tak naprawdę dodajemy tą w, w opór po to, żeby, żeby w, dać się i rozpędzić, a z drugiej strony to, że po prostu, żeby jednak poczuł, że po prostu, że coś go jednak, w, że musi walczyć, tak, że musi dodać siły. Przy ćwiczeniu z gumami przede wszystkim też jeszcze w, w, na, w, przynajmniej w naszym w odczuciu jest to, że po prostu, żeby jednak zakładać na w barki, z racji tego, że po prostu, że tutaj jest ruch właśnie wejścia w, w płotek, gdzie akcentujemy też pracą w barków, tak? W, oczywiście trzymamy biodra, <clears throat> to, że po prostu, żeby biodra się przepychały, żeby nie, przy w ćwiczeniu nie uciekały nam w, do, do tyłu, ale nadal jest tak, że po prostu, że największym takim obciążeniem, czy powiedzmy oporem, to ma być właśnie na, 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 na barkach, tak? Czyli dlatego zakładamy w, tak, w ramach powiedzmy szelek i trzymamy w zawodnika właśnie w górze. Cieszymy się, że, że to, co robimy, Wam to się podoba, w to, że po prostu, że piszecie do nas, dajcie nam sygnał, co jeszcze będziecie chcieli tak naprawdę z, z naszej, powiedzmy, płotkologii, w jaki temat mamy jeszcze rozwinąć. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i do miłego.